Cześć! Sprzeczamy się z Iwanem o to, czy Stefi może samodzielnie udać się do supermarketu.
Ja myślę, że nie. Przegrasz.
Hej, jesteś starszym bratem. Powinieneś we mnie wierzyć.
Zobaczymy.
Dorośli powinni wierzyć w swoje dzieci. Iwan, nie stałeś się niezależny w jeden dzień.
To co robimy? Nie mogę się doczekać, aż wygram.
Sprawdźmy, czy Stefi sprosta liście zakupów.
Stefi, do tego sklepu się wybierzesz.
Przedmiot numer jeden to truskawki. Przedmiot numer dwa to mleko. Przedmiot numer trzy to jajka. Przedmiot numer cztery to ketchup. I przedmiot numer pięć to pasta do zębów. Okej, tu masz pieniądze i swoją listę. Oto nasz przyjaciel Kyle. Będzie filmował cię w supermarkecie. Będziemy śledzić cię na telefonie online. Co powiesz na mały zakład, Iwan? Jeśli uda jej się w piętnaście minut, to rozbije to jajko na twojej głowie.
Okej, ale jeśli jej się nie uda, to ja rozbiję jajko na twojej głowie.
Okej.
Do dzieła! Stefi, masz tylko piętnaście minut. Trzy, dwa, jeden. Dalej, dalej, dalej.
Zobaczmy.
Tak.
Oh yeah! Muszę znaleźć wszystkie rzeczy. Najpierw truskawki. Truskawki!
Chyba szuka truskawek.
Tak, to truskawki. Znalazła.
To nic nie znaczy.
Poszukajmy teraz mleka.
Chyba szuka mleka.
Moja dziewczynka.
Wow, tu jest dużo mleka.
Tak, dużo mleka, Stefi.
Udało jej się. Ponownie.
Tak.
Zostały mi trzy.
Dalej, Stefi. Chyba wygram, wiesz?
Nie uda jej się.
Teraz po jajka.
Idzie po jajka.
Jedno wyląduje na twojej głowie.
Nie możesz znaleźć jajek?
Nie.
Nie może znaleźć jajek. Tak jest.
Stefi, dasz radę. A co to?
Jajka.
Jajka!
O nie.
Iwan, Iwan, chyba przegrasz.
W końcu znalazłam jajka. Aha!
Jest świetna. Zobacz, Iwan, używa listy.
Teraz szukam keczupu. Gdzie może być keczup?
Już znalazła trzy przedmioty. Zostały dwa.
O, keczup!
Znalazła!
Tak, znalazła ketchup.
Uwielbiam ketchup.
Aha, ja też.
Nie wiem, co to jest. A, to pasta do zębów.
Pasta do zębów, Stefi.
Zrozumiała to.
Poszukajmy jej.
Pospiesz się, Stefi, czas się kończy.
Czas ucieka.
Nie mam zbyt wiele czasu. Pospieszmy się.
Dalej, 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 dalej. Stefi! Stefi! Może kupimy jakąś czekoladę?
Tak. Lubię białą.
Ale nie ma jej na liście. Nie bierz czekolady.
Nie ma pasty.
Nie ma tutaj?
Nie może znaleźć pasty do zębów.
Nie może znaleźć pasty do zębów. Ale się denerwuję.
Oto moja wygrana.
Nie, nie, nie.
Nie mogę znaleźć pasty. Gdzie jest pasta? A, jest!
Nie tutaj! O, pasta do zębów? To pasta?
Za wysoko. Ech.
Jest zbyt niska, żeby dosięgnąć. Poproś o pomoc, Stefi.
Powinnam poprosić o pomoc. Kyle, pomóż mi!
O, okej. Którą chcesz, tę? Kyle jej pomaga! Tę, tak?
Tak. Dziękuję, Kyle. Lista skończona. Chcę trochę cukierków. Zobaczmy.
Myślisz, że spodoba się to tacie, jeśli kupisz coś spoza listy?
Nie wiem.
Cukierki?
A, może wziąć coś słodkiego, ale tylko jedno.
Tak.
Jakie słodycze byś chciała?
Szukam.
Słodycze nie są na liście.
Nie ma na liście.
Słodycze. Gdzie są słodycze? Chodźmy tam. Chodźmy tam. Tu są słodycze.
Te?
Tak. Nie wiem, co wybrać, ale już wybrałam.
Nie jestem pewien, czy wystarczy jej na to pieniędzy. Na te cukierki.
Tak.
Chcę więcej słodyczy.
Więcej słodyczy?
Więcej słodyczy? No nie.
Chcę ich spróbować teraz.
A co to? Popcorn?
Upsi.
Upsi!
Powinniśmy uciekać, biec.
Nie uciekaj, tylko posprzątaj.
Dzieciaki, powinniście po sobie sprzątać.
Dokładnie. Pospiesz się, pospiesz. Pospiesz się. Dalej, Stefi, dasz radę. Dalej do kasy. Czas się kończy, Stefi, szybko. Udało ci się. Tak!
Nie wierzę, że jej się udało.
Zaraz zobaczymy.
Tato, zrobiłam to!
Świetnie, Stefi! Wiedziałem, że ci się uda. Jestem z ciebie taki dumny.
Świetna robota, siostrzyczko.
Ale musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. <laughs> Raz, dwa, trzy.
Przepraszam, Stefi, powinienem był w ciebie wierzyć.
Zdecydowanie.